Chmury, obłoki snują się, wiją, zmieniają kształty, barwy, odcienie. Podobne ludziom, gdy gniewem żyją, z chmury gradowej luną strumieniem. A potem cichną, by znów wyraźne, jasne oblicze pokazać światu, gdy rozmarzone w mgiełce jedwabnej zasnują niebo łąkami kwiatów. I wiecznie zmienne, i wciąż samotne, jak nasze zwykłe ludzkie uczucia. Chmurki, baranki, mgiełki przelotne, w niebie lustrzane nasze odbicia.